Dzień dobry. Nazywam się Przemysław Szamota i jestem projektantem systemów nawadniających w firmie Tanake. W obecnym cyklu filmów szkoleniowych chciałbym Państwu zaprezentować i nauczyć działania mojego podstawowego narzędzia pracy. Do projektowania systemów nawadniających, tak jak i innych projektów, możemy użyć bardzo wielu metod. Od najprostszych narzędzi jak kartka, linijka, ołówek i cyrkiel, poprzez różne programy graficzne do najbardziej zaawansowanych programów typu C A D. Wadą tych rozwiązań jest ich uniwersalność. Podczas rysowania projektu brakuje nam gotowych bibliotek elementów, wszystkie parametry musimy wyczytać w katalogu, obliczenia wykonywać przy pomocy kalkulatora, a użyte elementy systemu do kosztorysu wpisywać ręcznie. Branża systemów nawadniających jest dość niszowa i brakuje specjalistycznych programów ułatwiających nam opracowywanie projektów. Dlatego też firma Tanake jakiś czas temu opracowała swój autorski program do komputerowego wspomagania projektowania systemów nawadniających. Program IRRIGARDEN. Program IRRIGARDEN przeznaczony jest dla instalatorów, projektantów i sprzedawców systemów nawadniających. Możemy go wykorzystywać zarówno do szybkich przymiarek małych ogrodów przydomowych, jak i dużo bardziej skomplikowanych ogrodów, rezydencji, a nawet obiektów komercyjnych. Program IRRIGARDEN pozwala na projektowanie systemu nawadniającego na podłożonym podkładzie projektu terenu zieleni. Jako podkład do projektu możemy użyć zarówno odręczny szkic ogrodu, jak i profesjonalny projekt architektury krajobrazu. Istotne jest jednak to, aby rysunek był wykonany w skali z zachowanymi proporcjami. Funkcje rysowania w programie IRRIGARDEN umożliwiają nadrysowanie podłożonego podkładu. Po nadrysowaniu zyskujemy czytelny i profesjonalny wygląd, co znacząco wpływa zarówno na komfort pracy podczas projektowania, jak i ostateczny odbiór gotowego projektu w oczach inwestora, co realnie przekłada się na postrzeganie nas na rynku i zwiększa szanse na otrzymanie zlecenia. Wbudowana baza produktów jest stale i na bieżąco aktualizowana. W bazie produktów dostępne są wszystkie urządzenia do nawadniania terenów zieleni, które są dostępne w ofercie Tanake i naszych dystrybutorów. Każde urządzenie, jak na przykład zraszacze, ma przypisane parametry zgodne z parametrami podanymi przez producentów. Baza produktów pozwala na szybki dobór urządzeń i wstawienie ich do projektu. Wszystkie parametry urządzeń, jak zasięgi czy wydatki zraszaczy, automatycznie dopasowane będą do ustawionych parametrów źródła wody i zakresów pracy.
Po wstępnym doborze i rozmieszczeniu urządzeń nawadniających możemy szybko i poprawnie podzielić system na sekcje. Każdej sekcji możemy przypisać nazwę i kolor, co ponownie poprawia czytelność i estetykę projektu. Możemy w każdej chwili sprawdzić łączny wydatek sekcji, który podlicza się automatycznie. W ten sposób możemy zachować bezpieczną wielkość sekcji, limitowaną parametrami źródła wody. Gdybyśmy jednak przekroczyli parametry źródła wody, program nas ostrzeże o ich przekroczeniu. Po rozplanowaniu układu zraszaczy, narysowaniu przebiegu linii kroplujących, z bazy produktów możemy wstawić na rysunek planu systemu pozostałe elementy instalacji, jak studzienki elektrozaworowe, elektrozawory, sterowniki, czujniki deszczu. Możemy również rozplanować rozmieszczenie opisów wstawionych urządzeń, ich wielkość czy kolor. Do rysowania głównych rur sekcji rozprowadzających wodę w terenie możemy użyć przeznaczonych do tego funkcji. Narzędzia te pozwalają na umieszczenie na planie systemu nawadniającego przebiegu rur dla każdej sekcji. Po narysowaniu przebiegu rur możemy skorzystać z wbudowanych do programu kalkulatorów obliczeń hydraulicznych, w których wyliczymy straty ciśnienia i prędkości przepływu. Pomoże nam to podjąć decyzję, jaką średnicę przypisać każdej z rur. Rury możemy również przypisać do konkretnej sekcji. Po przypisaniu rury do sekcji, rura przyjmuje taki kolor, jak wszystkie przypisane elementy w ramach tej sekcji. Kolorowa prezentacja przebiegu rur upraszcza identyfikację w trakcie prac projektowych i jest bardzo zrozumiała dla instalatora w trakcie prac montażowych. Do rysowania rur łączących główne rury sekcji z urządzeniami nawadniającymi, na przykład zraszaczami, zamiast narzędzi rysowania rur, możemy użyć zestawów połączeniowych. Każdy projektant ma swoje ulubione sposoby na połączenie zraszacza z rurą główną. Możemy stworzyć własną paletę zestawów połączeniowych, które będą zawierały w sobie wszystkie potrzebne elementy, a następnie wybierać taki zestaw z listy, który w danej chwili potrzebujemy. Metoda ta bardzo skraca czas na przygotowanie kosztorysu i spisu niezbędnych materiałów. Oczywiście narysowane zestawy połączeniowe, tak jak wszystkie rury, możemy przypisać do konkretnej sekcji, nadając im odpowiadającej przypisanej sekcji kolor. W kolejnym kroku możemy narysować okablowanie sterujące i dobrać odpowiedni kabel, uwzględniając niezbędną ilość żył oraz przekrój przewodu. W doborze, tak jak przy średnicach rur, możemy skorzystać z pomocy kalkulatora strat elektrycznych. Gdy już rozmieścimy wszystkie elementy na planie systemu nawadniającego, możemy dodać wszelkie elementy, których nie da się w łatwy sposób przedstawić na rysunku, ale powinny znaleźć się w projekcie. Powinniśmy dodać wszystkie złączki, które nie znajdują się w narysowanych zestawach połączeniowych, elementy kolektora zaworowego, na przykład filtry, trójniki swivel, szpilki do linii kroplującej, taśmę teflonową, konektory do kabli czy inne niezbędne materiały. Wszystkie te elementy możemy po prostu wybrać z wbudowanej bazy materiałów i dodać do projektu lub konkretnej sekcji.
Tak, gotowy projekt po uzupełnieniu właściwości możemy przygotować do przekazania klientowi. W programie IRRIGARDEN możemy automatycznie wygenerować kosztorys materiałów użytych w projekcie systemu nawadniającego z wykazem wszystkich elementów. W razie potrzeby możemy też wygenerować kosztorys z podziałem elementów na sekcje. Następnie możemy wygenerować również dokument Informacje o projekcie. W tym dokumencie automatycznie wygenerowana jest metryczka projektu, wykaz wszystkich sekcji wraz z ich wydatkami oraz wykaz użytych zestawów połączeniowych z rozpisanymi elementami składowymi. Ten plik jest gotowym dokumentem do przekazania klientowi, ale jeżeli jest taka potrzeba, może również stanowić idealny szkielet, na którym opracujemy szczegółowy opis techniczny. Po przygotowaniu części opisowej projektu możemy wygenerować wydruki planu systemu nawadniającego. Projekt możemy drukować w różnych formatach i w różnych skalach. Wybieramy format standardowy od A zero do A cztery lub niestandardowy. Wybieramy też skalę projektu jeden do stu, jeden do dwustu, jeden do pięciuset, tak jak potrzebujemy. Rozmieszczenie na arkuszu, wyświetlone elementy, takie jak na przykład zasięgi zraszaczy, opisy, wyświetlanie podkładu czy nadrysowanego terenu. Bardzo przydatne jest przygotowanie wydruku z siatką, która bez potrzeby precyzyjnego odmierzenia linijką pomaga instalatorowi w trakcie montażu czytać projekt. Gotowy wydruk projektu w postaci pliku P D F możemy od razu wysłać klientowi pocztą elektroniczną lub wydrukować na drukarce czy ploterze, aby dołączyć do dokumentacji projektowej. W tym filmie przedstawiłem główne cechy programu IRRIGARDEN, w którym na co dzień projektuję systemy nawadniające. Wszystkich zainteresowanych programem zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka n t s tanake kropka com kropka p l, na której można znaleźć kluczowe informacje o programie, pobrać wersję demo, której co prawda baza produktów jest mocno ograniczona, jednak pozwoli zapoznać się z programem. Poniżej znajduje się również formularz zamówienia pełnej wersji programu. Wszystkich użytkowników zachęcam również do zapoznania się z plikiem pomocy, który stanowi pełną instrukcję obsługi programu IRRIGARDEN. W następnych filmach pokażę szczegółowo proces powstawania projektu, który był bohaterem tego filmu. Program i jego funkcje zostaną szczegółowo pokazane od procesu instalacji i aktywacji aż do końcowego wydruku, tak aby każdy, kto zapozna się z całym cyklem filmów szkoleniowych o programie IRRIGARDEN, mógł bez problemu zaprojektować system nawadniający dla swoich klientów. Zapraszam do śledzenia firmy Tanake w mediach społecznościowych oraz na naszej stronie internetowej, gdzie umieszczone będą kolejne odcinki. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.